Teraz tam po prawej stronie ściga się Szymon Hanzek z Bączkowskim.
Tak, Bączkowski, szybki zawodnik, poradził sobie z Szymonem w tej sytuacji. Uwaga.
Nie ma doskoku, nie ma doskoku, panowie, trzeba doskakiwać do takich zawodników. Zobacz, co się teraz dzieje.
A i tu Krause będzie miał idealną sytuację, ale pomylił się Mateusz w tej sytuacji. Teraz zobaczmy, na lewej stronie Olejnik. Olejnik.
Wycofuje do Dacha, Dach do środka, do Makowskiego. Makowski zauważył wychodzącego Żuchowskiego. No spróbuj uderzyć. Uderzenie w pole karne!
Ależ to było dobre uderzenie, jęk zawodu na trybunach i burza oklasków, ale naprawdę dobry był ten strzał. Klasa, przypomnijmy, pierwszy mecz przegrała, aby tydzień później zrewanżować się i zwyciężyć Grudziądzką Stal.
Ale teraz spójrzmy.
Ajajaj, ale było niebezpiecznie, złapali się za głowy zawodnicy Wiktorii Lisewo.
Wilkanowski lewą stroną. Podnosi głowę, będzie próbował znaleźć Dominika Lewandowskiego. Lewandowski uderzenie!
Ależ bardzo dobre dośrodkowanie Wilkanowskiego, pokazuje kciukiem Lewandowski.
W kierunku Martyna Kugaczewskiego znowu nie zauważyliśmy zmiany.
Tak, patrzymy na ten monitor na powtórki.
Kugaczewski, sędzia pokazuje grać dalej. Kugaczewski z daleka, piłka kozłuje!
A i mamy szczęście!
I mamy gol, mamy bramkę.
No w końcu nam szczęście dopisało po tylu słupkach, poprzeczkach. Teraz, no można powiedzieć, jak struś głowę w piasek włożył bramkarz Pudlewski. Remigiuszowi niestety nie wyszła obrona tego bardzo łatwego, skąd by nie było, uderzenia. Krause. Modrzyński. No, uważajmy.
Rzutka w pole karne, jak to się zakończy?
Oj, będzie próba strzału i spojenie słupka z poprzeczką. Jeszcze dobitka. Broni nasz bramkarz. Co tam się dzieje? Wybijcie panowie tą piłkę. No po prostu zaraz dostaniemy tutaj zawału. Jeszcze będzie strzelał zawodnik Wiktorii. Ustawił sobie piłkę na 20 metrze, zablokowana przez Wilkanowskiego. Aj, co tu się dzieje? No po prostu.
No wróciliśmy z dalekiej podróży.